Pomysł nasunął mi się już parę lat temu. Jestem taką aktywną mamą, wiecznie organizuję jakieś spotkania, czy przedszkolne, czy szkolne dla całych rodzin z uczniami, z nauczycielami. I na początku były to takie przydomowe ogródki, zapomniane zakątki u babci, czy gdzieś na działkach, ale od paru lat wszyscy działamy bardzo prężnie w naszych ogródkach, mamy piękne trawniki i nikt nie chce wpuścić grupy 60-70 osobowej, by nie zniszczyły nam zieleni i tak dalej. Więc zaczęliśmy kombinować i nasze kombinacje spoczęły albo nad jeziorem, na stanicy harcerskiej, z tym, że trochę było niebezpiecznie dla maluchów szczególnie, no i nie było gdzie się schować, gdy padało, na przykład pogoda była niekorzystna. Więc zaczęliśmy szukać dalej. Stwierdziliśmy, że trzeba robić takie imprezy na agroturystykach albo w innych miejscach, z tym, że koszt na osobę to jest gdzieś koło 40 złotych za kiełbaskę i na przykład herbatę, kawę, a napoje jeszcze dodatkowo trzeba zakupić oddzielnie i jakieś ciasta, więc na rodzinę wychodził około 200 złotych. Z tego względu większość rezygnowało z takich pomysłów. No i jak gdyby wykorzystaliśmy takie możliwości, które dawały nam wiaty takie wiejskie, typu na przykład w Gułkowie czy w Kotuni. I okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. I właśnie stąd ten nasz pomysł, żeby zrobić taką wielką wiatę na 60-70 osób, ogólnodostępną, gdzie będzie kuchnia, WC, gdzie będziemy mogli mieć no, takie podstawowe chociaż narzędzia typu większe talerze, jakaś lodówka, żeby napoje można było przechowywać. I nawet pomyślałam o grillu niezwykłym, a gazowym z tego względu, że z takiej formy mogłyby korzystać większa ilość osób, nawet szkoły, przedszkola organizujące złaz siedmiomilowców, czy pani idąca na sprzątanie świata, później z dzieciakami, te kiełbaski to jest 10 minut i od razu ma dla całej grupy po prostu uszykowany posiłek. Także wydaje mi się, że to jest bardzo potrzebne tutaj w Słupcy i dlatego poprosiłam grupę ludzi, żeby poparli mój projekt. Tym bardziej, że będzie to na miejscu i nie będzie już tych problemów z dojazdem, który do tej pory mieliśmy. Albo wynajmowaliśmy autokar, ale to zwiększało koszty, albo musieliśmy kombinować, jak całe rodziny przewieźć, nawet takie, które nie mają po prostu środka transportu. No i Zapytałam Urząd Miasta, jakie są możliwości. No więc miałam pomysł, żeby to zorganizować przy Orlikach, ale niestety tam konserwator zabytków w tym parku, takim co jest siłownia taka zewnętrzna, nie zgadza się na jakiekolwiek zmiany, więc zasugerowano mi właśnie to miejsce tutaj z tyłu, za tym nowym pięknym placem zabaw. Mój projekt opiewa jeszcze na takie właśnie urządzenie zabawowe, tyrolkę dwustanowiskową z specjalną powłoką, taką nawierzchnią gumową, żeby dzieciaki były bezpieczne i tak dalej. I uważam, że to jest po prostu najlepsze, co mogłoby nam się trafić, a w tej chwili w Słupcy tego nie ma. A gdziekolwiek jedziemy, teraz byliśmy na Zielonej Szkole w Hermanowie, to po prostu dzieci od takich maluszków 5-letnich do 13-letnich szkrabów, oni tylko na tym siedzą i po prostu wiecznie zjeżdżają w jedną i drugą. To jest super dla nich zabawa, wygłupiają się i uważam, że coś takiego w Słupcy powinniśmy mieć. Mam nadzieję, że po prostu zadanie numer 4 będzie dla Was dosyć ważne przy tych wszystkich wspaniałych zadaniach, które w tej chwili, akurat w tym roku 2020 w Słupcy w budżecie obywatelskim pojawiły się. Będzie naprawdę fajne, mimo że tamte też są fajne i ja nie wiem, które powinniśmy wybrać, ale naprawdę to ułatwiłoby różnym społecznościom, i harcerzom, i chłopakom, którzy grają w piłkę, żeby później zorganizować sobie jakąś integrację razem. To buduje więzi międzyludzkie, dzieciaki w dużej grupie mogą bawić się razem, poznawać siebie nawzajem, a i rodzice mogą mieć nowe pomysły i takie spotkania zawsze powodują, że wymyślamy nowe rzeczy na rzecz naszej małej społeczności słupeckiej i się dzieje.